Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym Krok po kroku z IVEL Electronics. Co to oznacza? W tych materiałach chcemy przybliżyć Wam tajniki wiedzy technicznej. Pokażemy, jak krok po kroku przygotować wszystkie elementy omawianego produktu, tak żeby działały ze sobą perfekcyjnie. W dzisiejszym materiale omówimy zestaw do monitoringu HiLook by Hikvision. Zestaw WIFIKIT B P cztery cztery C H to kompletny system monitoringu bezprzewodowego, idealny zarówno do ochrony domu czy biura. Dzięki zastosowaniu Wi-Fi instalacja jest szybka i nie wymaga skomplikowanego okablowania.
W zestawie mamy wszystko, co potrzeba do uruchomienia całego systemu monitoringu. Kamery w zestawie znajdziemy dwie, tubową oraz obrotową. Pierwsza z nich to kamera o rozdzielczości czterech megapikseli. Posiada wbudowany doświetlacz podczerwieni o zasięgu do trzydziestu metrów, a technologia White Light umożliwia uzyskanie kolorowego obrazu nocą. Druga z nich to kamera obrotowa z taką samą rozdzielczością i widocznością w nocy. Dodatkowo obydwie posiadają mikrofon oraz kilka ciekawych funkcji inteligentnych, jak na przykład detekcja ludzi i pojazdów. Rejestrator pozwala dodatkowo na zapis danych na karcie microSD nawet do pięciuset dwunastu gigabajtów. Pokrótce wiemy, z czym mamy do czynienia, zabierzmy się teraz za konfigurację. Zaczynamy od pobrania aplikacji HiConnect. W zależności od systemu operacyjnego znajdziesz ją w App Store dla urządzeń z iOS lub w Google Play dla telefonów z Androidem. Po zakończeniu instalacji uruchamiamy aplikację i przechodzimy przez proces rejestracji. Po zalogowaniu się klikamy czerwony przycisk Dodaj urządzenie i skanujemy kod Q R znajdujący się na rejestratorze. W tym momencie aplikacja poprosi o włożenie karty microSD do odpowiedniego gniazda w rejestratorze. Wykonujemy tę czynność i czekamy chwilę. Po około czterdziestu sekundach powinien zapalić się wskaźnik online. Gdy to nastąpi, zaznaczamy zielonego ptaszka i klikamy dalej. Następnie podłączamy kamery do zasilania i czekamy, aż czerwony wskaźnik zgaśnie, a niebieski zacznie migać. Jeśli wszystko przebiegło pomyślnie, ponownie zaznaczamy zielonego ptaszka i klikamy gotowe. Pojawi się informacja o zakończeniu procesu dodawania urządzeń. Przechodzimy dalej. W kolejnym kroku ustawiamy hasło do urządzenia. Zalecam wybrać silne hasło zamiast prostych kombinacji typu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, aby zwiększyć poziom bezpieczeństwa. Następnie aplikacja zainicjuje kartę S D. Gdy proces się zakończy, klikamy dalej i na koniec wybieramy zakończ. Uruchomi się główne menu aplikacji. W zakładce Urządzenia zobaczymy rejestrator i komunikat. Najpierw naciśnij, aby powiązać kamerę. Klikamy w niego, a następnie wybieramy Powiąż z nowym kanałem. Rejestrator automatycznie połączy się z kamerami. Wystarczy chwilę poczekać. Po zakończeniu połączenia klikamy Zakończ. W głównym menu zobaczymy teraz dwa okna podglądu przypisane do konkretnych kamer. Jeśli pojawi się informacja o aktualizacji oprogramowania, Na tym etapie możemy ją pominąć. Klikając na nazwę rejestratora uzyskamy dostęp do podglądu wszystkich kamer jednocześnie. Jeśli jednak wybierzemy konkretne okno, wyświetli się obraz z jednej z wybranej kamery. Pod obrazem znajdziemy szereg funkcji. Wstrzymaj podgląd zatrzymuje wyświetlanie obrazu na żywo. Włącz i wyłącz odsłuch umożliwia włączenie lub włączenie dźwięku. Zmiana rozdzielczości pozwala dostosować jakość podglądu. Wybór liczby okien umożliwia podział ekranu na więcej podglądów. Obrót podglądu włącza pełnoekranowy widok. W kolejnym rzędzie ikon znajdziemy odtwarzanie umożliwia przeglądanie zapisanych materiałów, aparat pozwala na zrobienie zrzutu ekranu, nagrywanie umożliwia zapis krótkiego materiału wideo, mikrofon aktywuje funkcję dwukierunkowego audio, sterowanie kamerą obrotową pozwala zdalnie obracać kamerą. Klikając na trzy kropki w prawym górnym rogu otworzy się menu kontekstowe z czterema opcjami. Udostępnij rejestrator umożliwia dodanie innego użytkownika za pomocą adresu e-mail lub numeru telefonu. Ustawienia pozwalają dodać nowe kamery, włączyć detekcję ruchu, ustawić jej obszar i czułość, a także aktywować powiadomienia głosowe przy wykryciu ruchu. Powiadomienia umożliwiają określenie, w jakiej formie będą wyświetlane na telefonie. Ustawienia audio pozwalają włączyć lub wyłączyć mikrofon zarówno w trybie ciągłym, jak i aktywowanym przez zdarzenie. Dodatkowo w ustawieniach można zmienić hasło oraz włączyć opcję szyfrowania obrazu. Dzięki temu zdjęcia i nagrania wideo będą chronione hasłem. To wszystkie najważniejsze funkcje aplikacji HiConnect. Należy pamiętać, że ich dostępność może różnić się w zależności od modelu kamery, którą podłączysz do zestawu.
W całym odcinku Krok po kroku nie mieliśmy żadnych problemów z konfiguracją. Sam producent jasno wskazuje, że te zestawy właśnie po to powstały. Jeżeli nie chcesz martwić się metrami kabli oraz zastanawiać się, co gdzie podłączyć, ten zestaw jest właśnie dla Ciebie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a już w kolejnym pozwolimy sobie na coś trudniejszego. Do zobaczenia!